I zmaż wszystkie moje przewinienia. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista
Niechaj mu świeci. Wiemy, że wskutek ludzkiej skłonności do tego wszyscy popełniamy grzechy. Przed Najświętszym Bogiem nikt nie jest bez winy, dlatego chcemy złożyć za naszego zmarłego brata ofiarę eucharystyczną jako zadośćuczynienie za jego grzechy. Będziemy prosić Boga, aby go oczyścił od wszelkiej winy i dopuścił do społeczności świętych.
Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże Ojcze Wszechmogący, wiem, że Twój Syn umarł i zmartwychwstał. Spraw łaskawy mocą tej tajemnicy Twój sługa Andrzej, który zasnął w Chrystusie. Przez niego dostąpi radości zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc, i w śmierci należymy do Pana. Po to bowiem Chrystus umarł i powrócił do życia, by zapanować tak nad umarłymi, jak nad żywymi. Wszyscy przecież staniemy przed Trybunałem Boga.
Napisane jest bowiem: na moje życie, mówi Pan, przede mną klęknie wszelkie kolano, a każdy język wielbić będzie Boga. Tak więc każdy z nas o sobie samym zda sprawę Bogu. Oto Słowo Boże.
Zbawienie prawych pochodzi od Pana. Zbawienie prawych
Pochodzi od Pana.
Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Zbawienie prawych
Pochodzi od Pana.
Jak Ojciec lituje się nad dziećmi,